Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale Inwestowanie Indywidualne. Dzisiaj niedziela, 16 lipca, więc odcinek z serii Trzy spółki na ten tydzień. Wracamy z tą serią. Wiem, że wielu z Was wyczekiwało właśnie na nowe odcinki z tej serii, także myślę, że będzie ten odcinek bardzo chętnie przez wiele osób oglądany. Przedstawię trzy spółki, które są w takim ciekawym według mnie miejscu, zarówno pod kątem technicznym, pod kątem wykresu, ale też po prostu pod kątem panującego sentymentu do pewnych sektorów i do tego, jak ewentualnie w ciągu nadchodzących kilku dni dane spółki będą mogły się zachowywać również też w kontekście całego rynku. Pierwsza spółka to znany i lubiany, chciałoby się powiedzieć, Greenex. Znany to na pewno, czy lubiany, no to już każdy może sobie na to pytanie odpowiedzieć samodzielnie. Spółka, która zaliczyła bardzo dynamiczny tydzień, bardzo wiele się działo, no ale to też za sprawą informacji ze spółki. Mieliśmy na początku informacje dotyczące złoża złota, gdzie Greenex ma ochotę nabyć właśnie prawa do tego projektu. Gdzieś tam na początku sesji przyniosły te informacje wzrosty, potem jednak paliwa zabrakło, pomimo takiej dobrej, jakby się mogło wydawać, bardzo perspektywicznej informacji. Kolejna sesja to informacja o emisji, emisja akcji właśnie pod te wszystkie projekty, które spółka prowadzi. Emisja niewielka, również pozytywnie odebrana ze względu na to, że cena akcji zaoferowana w emisji była znacząco, nawet bym powiedział, wyższa od tej proponowanej przy poprzedniej emisji, także to sygnał pozytywny. Tak więc koniec końców po tym tygodniu spółka wychodzi zwycięsko. Takiego sformułowania myślę mogę śmiało użyć. 2,99, dokładnie taki poziom po piątkowym zamknięciu. Także do okrągłego psychologicznego na pewno i bardzo ważnego poziomu 3 zł raptem grosika nam zabrakło, ale nic straconego chciałoby się powiedzieć, jeszcze dużo czasu przed nami. Biorąc pod uwagę to, że udało się wyjść z tej czerwonej strefy, strefy sprzyjającej gdzieś poprzednio spadkom, strefy, której nie udawało się pokonywać, bądź w przypadku dojścia w te rejony raczej korekta była tym, co następowało po.
No to wydaje się, że jeżeli teraz z przytupem, z prawie 10% wzrostem udało się te rejony wybić, rejony 2,75, potem 2,80, 2,85, to takie bardzo ważne poziomy, przy których wiele się dzieje na akcjach. Obserwując arkusz zleceń, można właśnie takie wrażenie mieć, że są to poziomy naprawdę, naprawdę ważne. Sesja piątkowa blisko 7% wzrosty, ale byliśmy wyżej, szczyt to 3 zł i 2 grosze, także no na moment udało się ten poziom 3 zł pokonać, no ale nie są to wcale najwyższe rejony. Ja tylko przypomnę, że tutaj pod koniec czerwca byliśmy znacząco powyżej 3 zł, okolice 3 zł i 20 kilku groszy były obserwowane przez moment na spółce. Także możliwe, iż kurs właśnie będzie chciał w te rejony wracać. Biorąc pod uwagę to, że miejsce do takiego wzrostu jest, biorąc pod uwagę to takie napędzenie się jakby przynajmniej chwilowe kursu akcji tej spółki właśnie, może też pozytywny sentyment do spółki przez inwestorów te komunikaty, myślę, zostały odebrane, nawet jeżeli początkowo negatywnie, to jednak koniec końców pozytywnie i właśnie końcówka tygodnia moim zdaniem to pokazała. Biorąc pod uwagę wszystkie te czynniki, myślę, że szansa na kontynuację wzrostów jest. Jeżeli mamy tutaj miejsce do wzrostu, gdzieś tam warunki rynkowe no, dają nadzieję na realizację takiego pozytywnego scenariusza, no to tutaj zadałbym sobie pytanie, czy inwestorzy tego nie wykorzystają i właśnie ponownie gdzieś w stronę tym razem tego szczytu, to on teraz nam będzie wyznaczał bardzo ważne poziomy maksimum do osiągnięcia, w stronę tego szczytu jakiś ruch nie będzie realizowany. Moim zdaniem taka szansa jest. Oczywiście trzeba najpierw wybić okrągły poziom 3 zł, to bardzo ważne. Dobrze, jeżeli udałoby się tego dokonać na przykład podczas jutrzejszej poniedziałkowej sesji, a nawet jeżeli by się tak nie udało, no to żeby sesja poniedziałkowa nie przyniosła jakiegoś tutaj znaczącego odwrotu, raczej niewielka zmienność, tak do 1% poniżej kreski, to są wszystko wtedy poziomy akceptowalne, nawet do 1,5% bym powiedział w przypadku tej spółki, biorąc pod uwagę jej zmienność. Mamy tutaj AET sesję, kiedy naprawdę zmienność jest bardzo duża, z kilkuprocentowego minusa spółka potrafi przejść w okolicy zera bądź nawet na plus i odwrotnie też, także tutaj naprawdę wszystko może się wydarzyć, chciałoby się powiedzieć. Obroty spore jak na tą spółkę, zwiększające się. Co prawda sesja piątkowa wyłamała się z tego trendu, no ale miejmy też na uwadze, że są wakacje. W wakacje zazwyczaj obroty na giełdzie papierów wartościowych są troszkę mniejsze.
Piątek również no, jest takim specyficznym dniem, bym powiedział, jeżeli chodzi o handel giełdowy. Także obserwujemy poziom 3 zł jako poziom bardzo ważny, kluczowy i myślę, że raczej nie powinno być problemów z jego pokonaniem i z dalszymi wzrostami również do tego poziomu, do okolic tego poprzedniego szczytu, mniej więcej 3,20, 3,25, może 3,30 udałoby się osiągnąć. To wszystko byłoby do zrealizowania. Miejsce jak najbardziej jest. Proszę spojrzeć na chociażby RSI. Raptem w okolicach 60 jesteśmy, a przy tej poprzedniej fali wzrostowej poziomy rzędu 80 kilku punktów nie były niczym nadzwyczajnym i utrzymywały się poza ograniczeniem przez dobrych kilka sesji. Także Greenex pierwsza spółka w tym zestawieniu. Przejdźmy do kolejnej, Pepco, więc spółka no, z WIG-u 20, spółka duża i spółka ciekawa technicznie, ponieważ domknęliśmy lukę. Lukę, która powstała tutaj, może przybliżę, żeby każdy dobrze wiedział, o czym mówię. Sesja z 10 listopada i sesja z 14 listopada. Mieliśmy tutaj ponad 11% wzrosty, no i luka spora, luka, która no ze względu na charakter spółki, jej przynależność do indeksu, jej wielkość, no wypadałoby, żeby była domknięta. Takie domknięcie trochę czasu zajęło, jeszcze kurs powędrował sporo wyżej po tej luce, no ale jednak co odwlecze nie uciecze, jak to się mówi. Domknięcie nastąpiło, może zaznaczę pionową linią te rejony, do których właśnie kurs dobił, są to okolice 35 zł. Dla ułatwienia przyjmijmy sobie ten poziom. Domykająca i kluczowa świeczka moim zdaniem to ta z czwartku 13 lipca, wtedy 3% spadek, mocna taka sesja spadkowa, długa czerwona świeca domykająca tą lukę praktycznie w całości, ale jednak minimalny dolny cień po tym domknięciu, takie jakby no, danie nadziei na wyciągnięcie podczas kolejnej sesji. Sesja piątkowa już na plusie, co prawda bardzo niewielkim. Mieliśmy ten wzrost większy podczas sesji, no i ten górny cień może dla niektórych być odebrany negatywnie, ale jednak myślę, że nie ma powodu, żeby na ten moment tak to odbierać. Jak najbardziej ja widzę tutaj szansę na odbicie od tej linii, biorąc pod uwagę takie czynniki jak domknięcie luki właśnie, także technicznie mamy tutaj wszystko wyrównane, biorąc pod uwagę też typowe, najprostsze wskaźniki, no, które wskazują już na możliwość odbicia. Proszę spojrzeć, jak nisko jesteśmy na RSI, MACD bardzo zbliżyło się do siebie, także istnieje tutaj szansa przecięcia, wygenerowania tego sygnału pozytywnego sygnału kupna, dolne ograniczenie wstęg Bollingera, no także naprawdę takie wszystkie bardzo, bardzo podstawowe wskaźniki, najprostsze, nawet one już pokazują możliwość odbicia. No i te tutaj od siebie dodam, że też takiego odbicia się spodziewam. Jego skala to mogłoby być gdzieś właśnie górne ograniczenie tej luki, czyli wtedy okolice 37-38 zł i właśnie tych rejonów bym się spodziewał w pierwszej kolejności jako takiego maksymalnego poziomu, który zostałby osiągnięty tylko i wyłącznie technicznym odbiciem. Wszystko co powyżej to już możliwe zapoczątkowanie tutaj jakiegoś trendu wzrostowego, który nawet może doprowadzić walory Pepco do poziomów powyżej 40 zł, w okolice 42-43. Takie poziomy oczywiście, jak już wspomniałem na początku, były obserwowane i to po tej luce wzrostowej gdzieś tam domykanie zapewne miało mieć miejsce tutaj, no ale jednak strona kupująca była silniejsza i wzrosty tutaj przeważyły. Teraz inwestorzy uznali, że czas na domknięcie luki. Myślę, że dobrze, że ta luka została domknięta, ponieważ mamy tutaj teraz klarowną sytuację. Nie trzeba się zastanawiać gdzieś, powiedzmy, jeżeli ktoś zdecydował się na zakup akcji, na przykład tutaj na początku maja, no to ja osobiście w tym miejscu akcji bym nie zakupił, właśnie myśląc o tej luce i o tym, że ona w najbliższym czasie może zostać domknięta. Także Pepco również trafia do zestawienia z ciekawą sytuacją na wykresie i z możliwym technicznym odbiciem nawet w stronę 37-38 zł. Może wyżej w przypadku napędzenia się tego wzrostu, nawet okolice 40 zł wtedy mogłyby być obserwowane. Kolejna, trzecia i ostatnia spółka to Allegro, więc no, również spółka doskonale wszystkim znana i również spółka w ciekawym miejscu, przynajmniej moim zdaniem. No, po wzroście, który zapoczątkował się w końcówce marca, dynamicznie w miarę kurs podszedł do szczytu w okolicach 38,60 i od tamtego czasu korekta. Korekta, która trwała do okolic 31,50. Na razie wydaje się, że to był ten poziom minimum osiągnięty podczas tej korekty. Zapewne zadziałały jakieś lokalne wsparcia wytworzone mniej więcej w tym miejscu, czyli na początku lutego tego roku, podczas takich pojedynczych prób wybicia. Obie te próby zakończyły się wtedy niepowodzeniem, no i koniec końców kurs spadł do okolic 26 zł, ale było, minęło, nie będziemy się teraz tym zajmować, skupmy się na tym, co widzimy na wykresie aktualnie. Mamy tutaj sygnał pozytywny, który wygenerował się tutaj we wtorek 11 lipca. Ja tutaj widzę sygnał kupna, wyciągnięcie tej świecy, co prawda nie jest jakiś wielki ten dolny cień, ale jednak w porównaniu również z korpusem on jest dość duży. Wyciągnięcie dolnego cienia, zamknięcie 0,5% nad kreską, ale ta kolejna sesja środowa, 12 lipiec, ona dała potwierdzenie w miarę mocne wzrosty jak na Allegro, ponad 2,5%. Pełna prawie że świeca, zamknięcie również w granicach sesyjnego maksimum, bo ono wyniosło 33 zł, zamknięcie 32,95. To świeca potwierdzająca sygnał kupna, czyli tą świecę z 11 lipca. Ja to przynajmniej tak odbieram. To są gdzieś tutaj moje analizy. No i mamy podejście pod ważny poziom, poziom oporu w tym wypadku, czyli te okolice zielonej kreski 33,40, 33,50. Taki zakres tutaj sobie bym dał. Pierwsza próba czwartek zakończona niepowodzeniem, zakończona spadkiem. Była próba wyjścia ponad ten poziom, niestety tylko cień pozostał, no i zamknięcie w granicach sesyjnego minimum tym razem. Także no, to sygnał negatywny, ale jeszcze nie decydujący absolutnie o jakimś odwrocie i o zanegowaniu całego tego sygnału pozytywnego, który wytworzył nam się na bazie tych dwóch świeczek, ponieważ sesja piątkowa no, przyniosła całkowite odrobienie tych strat i świeczka bliźniacza, ale tym razem zielona. Co prawda znowu górny cień pozostał, górny cień niewielki, ale jednak nie było cofnięcia, proszę spojrzeć, ono jest nieznaczne. Tak jak wtedy mieliśmy spadek, zamknięcie 2% pod kreską, tak teraz było to prawie 2,7% na plusie, także po dojściu do poziomu oporu nie obserwowaliśmy znaczącego cofnięcia. Absolutnie nie było tutaj mowy o jakimś zejściu na minus, co wtedy dopiero mogłoby świadczyć o zanegowaniu całkowitym wręcz tego sygnału kupna, który nam się wcześniej wytworzył, o którym przed chwilą mówiłem. Dlatego tutaj cały czas sytuacja jest moim zdaniem otwarta. To, co może sprzyjać wybiciu tego poziomu, to ta luka 12-13 czerwiec. Tą lukę wypadałoby również moim zdaniem domknąć. Ona nie jest wielka, do jej domknięcia również nie potrzeba jakichś wielkich wzrostów, są to okolice 34 zł i kilkunastu groszy, ale to może być takim napędem, który przyda się przy wybiciu tego oporu. A przy wybiciu oporu myślę, że te wzrosty na domknięciu tej luki się nie zatrzymają i sytuacja, jaką będziemy obserwować, będzie analogiczna do tej, którą widzieliśmy tutaj na początku maja. Wtedy również kilka sesji, które walczyły z tym poziomem oporu. Koniec końców udało się go wybić. Pozytywny sygnał potwierdzenia wybicia z 11 maja, duża, prawie pełna zielona świeca. No i ten rajd taki krótki wzrostowy był kontynuowany do już wspomnianego przeze mnie poziomu 30, prawie że 9 zł. Dlatego ja teraz spodziewałbym się no prawie że bliźniaczej sytuacji. Na koniec podsumowanie. Trzy spółki Allegro, Greenex oraz Pepco. Wszystkie trzy do zestawienia trafiają. Wszystkie trzy moim zdaniem z szansą na wzrosty, z bardzo ciekawymi wykresami. Dajcie znać, co sądzicie o tych spółkach. Może macie jakieś własne, równie ciekawe. Napiszcie w komentarzach, a ja zachęcam do subskrybowania, udostępniania tego materiału. Informuję również też, że możliwość wsparcia kanału od dosłownie kilkunastu już dni istnieje, także jeżeli ktoś ma taką ochotę, gorąco zachęcam. A ja dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia. Cześć!